Zobaczcie, kogo tutaj dorwałem. Ola Fijał, Turbo Sztos.
Cześć. Wasza tiktokerka ulubiona.
Jaki masz fajny samochód.
Tak, to jest aktualnie moje zastępcze auto, bo czekam na moje docelowe.
Zastępcze to spoko, co? A jakie jest docelowe?
Tak, w sensie docelowy to Mercedes G L A A M G czterdzieści pięć S plus.
Jezus, to ma dużo mocy? Tamten samochód będzie miał?
Eee, wydaje mi się, że chyba czterysta, ponad czterysta?
Wow.
Nie pamiętam teraz. Już się gubię, bo w tym roku strasznie często zmieniam samochody.
Nie będziesz się bała? Dobra, do, do, do brzegu, Ola. Ty jesteś dziewczyną, co umie driftować, co?
Tak.
I dobrze ci to idzie?
Tak.
Bardzo dobrze. Nie, nie, nie. Ja jakby tak chciałbym ci tutaj przy wszystkich naszych tu osobach bardzo pogratulować, bo według mnie postęp, który zrobiłaś teraz, jest turbo sztos.
O wow, to mega się składa, bo ja jestem turbosztos.
Ale właśnie, ale jaka, jaka jest, powiedz, e, no metoda na chłopaków w drifcie? Jak z nimi wygrywać?
Eee, w sensie to oni się sami jakby eliminują.
A, sami.
Niektórzy, niektórzy e, już eliminują się w parku maszyn, kiedy do nich podejdę i mówię, że z nimi jadę. Już widzę, że oko tak mruga szybciej. A, a z innymi no po prostu ja dużo trenuję i to jest chyba...
Więc Ola, gnieś tych chłopaków, trzymam za ciebie kciuki, bo największy niestety od strony chłopaka jako mnie jest przegrać z dziewczyną, więc ty ich po prostu psychicznie eliminujesz.
Dziękuję bardzo. A ja właśnie chcę zbudować mocne auto, przejść do klasy pro i spotkać się z tobą w finale A. Nie muszę wygrać, po prostu <laughs> chciałam się z tobą spotkać.
Ja też. No dobrze, Ola.
To może kiedyś.
Korzystaj ze swojego zastępczego samochodu, przyjemny zastępczak, prawda? Eee, ale może jakiegoś zrobisz tutaj bączka, czy ty nie?
<laughs> Nie, tym wiesz, lepiej, lepiej nie.
Tym się nie da. Tylko drift.
Tam skrzynia jest, wiesz, troszeczkę...
A, psują się te skrzynie w tych samochodach.
No właśnie, więc wolałabym nie ryzykować.
No widzicie, więc czekajcie i wbijajcie do Oli na kanał Turbo Sztos, bo ona tam super rzeczy pokazuje.
Przepraszam. To prawda. I do Kuby też, pamiętajcie, to jest, ja w ogóle zaczęłam driftować, dlatego że zobaczyłam Kubę Przygońskiego w Karpaczu i powiedziałam, chcę być taka jak on, jak dorośnie.
Wow, wow, no to to się liczy.
Jak ja dorosnę, nie jak ty dorosnę.
Dobra, dzięki, trzymajcie się.